Cześć, jestem ja, Fokanet, i dzisiaj gramy w jakąś grę, którą znalazłem. Zagrajmy. Enter. Może w tam, ale tutaj zagramy. To jest jakaś woda chyba. Nie droga. Ale, ale noc. Koniec. Ja muszę... Nie mogę tam iść. Dobra. Okej. To o co tu chodzi? Jestem takim małym, fajnym koteczkiem. Jestem kotkiem. Siema. Zostaw łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeśli chcesz, abym się dał tobie wziąć na ręce i żebyś mnie pogłaskał. Widzowie, dzisiaj, y, bo moja mama jest ogólnie w ciąży i teraz się dowiemy, kto będzie. Przez balonik będziemy pękali. Więc jeśli chcecie, abym to nagrał, to zostawcie łapkę w górę. Lecimy. Coś tam jest, nie możemy dalej. Ale co tutaj mamy robić? Domek? Patyki. Wziąłem patyk. To są. Chcę do domku. Siema. Dropi ten. Położę to na środek. I my siedzimy i się na to tak gapimy. Ekipa kotów.
Cieplutko tu jest. Otwiera się sobie w lodówce. Lodówka otwierać się. Karma dla kotów. Zobaczmy, co tu jeszcze mamy. To jest team kotów. Muszę gdzieś iść. Chodźmy na podwórko, ale, ale to wszystko wygląda mega realistycznie. I heja! Dobra, żart. Ale, ale to jest zimno. Weźmy sobie na... Ja nawet patek wziąć się boję. Nie mogę. Ja się chcę jeszcze pobawić. Tutaj, o, może. Ale, ale to wszystko realistycznie zrobili. Popa kotek. Noc piękna. Ale, ale to wszystko realistycznie. Zostaw łapkę w górę, jeśli byś chciał tak mieszkać. Tam nawet jest ściana. Nie przepuszczam. Muszę iść do domu. Chodźmy do domku. Siemka, koledzy. Co tam u was? Ale o co chodzi tu? Będziemy tak siedzieli. pięćdziesiąt lat później. Ja stąd idę. Hm. Ja jestem już głodny. Nabawiłem się, muszę iść. Ale pyszniutkie, niam, niam, niam. Dobre.
Maga dobre. Zabawka. Zabaweczka. Co to jest? Dobra, nieważne. I bum, bum, bum. Kotyś, to jest źle. Drop. Mouse. Że, że wybrałem tą mapkę, bo gdy ja grałem y, to jeszcze do tego, bo chciałem nagrać odcinek, ale mi nie wyszedł, to posłuchaj, to wiesz, co tam było? Widzowie? Tam było po prostu droga i nic więcej, droga pod most, most i nic takiego. To nie było takie coś jak tu. Ciaska. To. Dobra, pochodźmy jeszcze na dworze trochę, poszukamy jeszcze jakichś rzeczy. Mamy tu dużo rzeczy. Mamy tu nawet patyki. Ja gdzieś tu opuściłem patyk. Aha. Stick. Muszę iść do mojego domku i położyć stick. Chodźmy się położyć razem z nimi. Nie zebramy. Siadamy. Widzowie, idziemy na polowanie. Chyba coś tam widzę. Mm. Plant? To jest mięta.
Widzowie, widzowie, wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem. I to na dzisiaj tyle. Więc pa, pa.